Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w trygonie ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Moi kochani, przed Wami czytanie na tydzień, tydzień od zero piątego, czyli od dzisiaj, do jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jaki to będzie tydzień? Z czego będziemy się cieszyć, na co musimy uważać, to zaraz się dowiemy. Osoby urodzone pod znakiem byka. Dla Was wyszła tutaj karta emocji, miłość platoniczna, oddany, wylewny, czuły. Wy będziecie mieć serce jak na dłoni, będziecie tak bardziej y, przeżywać wiele spraw. Y, ważne będą dla Was Wasze dzieci, ale to też osoby, w których się gdzieś tam podkochujecie, a którym o tym nie mówicie. Natomiast tydzień się dla Was szykuje taki troszeczkę dający Wam popalić, ponieważ coś nagle się zawali w sprawach finansowych i trzeba będzie tutaj yy, naprawdę szybko działać. Taki jakiś nagły krach, czyli coś leżało odłogiem, bo Wy tak bardziej skupiliście się na życiu, na rodzinie, na uczuciach, na swoim wnętrzu. Tymczasem nie dadzą Wam w terminie pensji, yy, albo coś będzie za drogo kosztować, albo nagle coś się zepsuje w tym tygodniu i trzeba będzie naprawiać. Trzeba będzie szukać, liczyć, kombinować, żeby na wszystko starczyło, bo może coś okazać się bardziej drogie, bo nagle jakaś kłótnia, bo nagle ktoś wystąpi z podniesieniem alimentów tam, gdzie macie płacenie alimentów, yy, bo nagle coś się zadzieje w pracy, yy, bo trzeba będzie gdzieś pojechać w delegację, a nie bardzo będziecie mieli za co. Taki troszeczkę ciężki tydzień finansowy, albo taki ciężki, może taki związany z dokumentami, pracą, z wydatkami. Taki dosyć w tym kierunku ciężki tydzień. To też spadnie Wam coś na głowę takiego, co będzie Wam spędzać sens powiek. Będziecie liczyć, czy w coś wchodzi, czy nie wchodzić, czy jeszcze poczekać, czy ten krok zrobić już teraz. Część z Was planowała przeprowadzkę bądź zmianę pracy. W tym tygodniu lepiej tego nie robić, lepiej przeczekać, jeszcze się zastanowić, zastanowić się, czego tak naprawdę potrzebujesz, bo Ty potrzebujesz miłości, a uczucia, bliskości, a tymczasem sam do końca nie wiesz, jak to osiągnąć. Znaki przychylne i mniej przychylne dla Ciebie w tym tygodniu. Znaki przychylne i mniej przychylne w tym tygodniu. Przychylne to lwy, z lwami się doskonale dogadacie, a znaki mniej przychylne to wodniki. Wodniki troszeczkę mogą Wam coś wytknąć, coś powiedzieć. Tu właśnie od wodników możecie usłyszeć parę przykrych słów.
Dobrze. Panienki. Co dla panienek w tym tygodniu? Karta takiej aury to Wam wyszła zmartwiony, zaniepokojony, stropiony, niespokojny. Coś będzie Wam się działo na serduszku, drogie panienki. To taki czas, gdzie albo partner, albo dziecko może Wam chorować. Możecie się martwić tą drugą osobą, co się dzieje, jak się dzieje, dlaczego. Ale to też może być jakaś sprawa, która Wam tam siedzi zadrą w Waszym serduszku i która gdzieś niesłusznie jest we, względem Was robione jakieś działania, które Wam siedzą na sercu, bo ktoś Was źle osądza, niesłusznie osądza, ktoś Wam może robić coś pod górę. I ta zadra siedzi w Waszym sercu i ta zadra się w tym tygodniu odezwie. I tutaj po prostu tego będzie troszeczkę już za dużo, przeleje Ci się to między gdzieś tam yy, tym wszystkim i tu postanowisz poodcinać się od takich toksycznych sytuacji. Jeżeli będzie ktoś chory, dziecko czy coś, to ruszysz i znajdziesz odpowiedniego lekarza dla partnera, dla siebie, na swoje zdrowie, tak? Znajdziesz, pojedziesz, ruszysz, powiesz dosyć, nie będę się męczył, ty też się nie będziesz męczyć. Ale jeśli to chodzi o zadry, to właśnie postanowisz to powiedzieć, co wiesz i dlaczego wiesz. I tu masz kartę taką ładną z trąbą, krzyczy, woła, to jest rycerz mieczy i powiesz, nie, po, nie pozwolę po sobie jeździć, nie pozwolę sobie wciskać, że moje dziecko nie jest chore, skoro ma czterdzieści stopni gorączki, nie pozwolę sobie wciskać, że to jest to, co ty mi mówisz, tak? Po prostu wykrzyczysz swoje żale. No, a przez to zyskasz. Zyskasz spokój, zyskasz finanse, zyskasz odpoczynek i w pewien sposób się oczyścisz. Powiesz dosyć tego wszystkiego. Tak to wygląda w tym tygodniu dla Ciebie. I znaki przychylne i mniej przychylne. Znaki przychylne to raki, dogadasz się z rakami, a znaki mniej przychylne to ryby. Ryby będą Cię troszkę denerwować w tym tygodniu. Teraz koziorożce. Co dla koziorożców, moje kochane koziorożce, a Wy coś tutaj spanikujecie. Macie zaniepokojony, przyjęty, walcz lub uciekaj, czyli pewne sprawy będą od Was wymagały decyzji. A koziorożce nie lubią być przyciśnięte do muru. Tymczasem tutaj trzeba będzie pilnie coś załatwić, coś podpisać. Macie tutaj kartę cesarza, więc tak właściwie przygotowani jesteście na te podpisy. Dziewiątkę buław, czyli zamknięcie trudnego tematu, bo zaraz jest dziewiątka pentakli, z czego będą zyski. Z tym, że nie będzie Wam się to podobało, że to tak na ostatnią chwilę, że nie mieliście czasu. Czas był, tylko wyście myśleli, że jeszcze macie go więcej.
No to ten tydzień, tydzień będzie taki podpisywania umów, dogadywania się, dokręcania czegoś. Jak mieliście gdzieś jakieś plany wycieczkę i stwierdziliście, że za tydzień zrobicie ubezpieczenia, nie, to trzeba będzie zrobić w tym tygodniu. Tak coś na ostatnią chwilę Wam wypadnie, tak? Czasami to może być prozaiczna sprawa, nie wiem, hydraulik był umówiony na przyszły tydzień, a przyjdzie w tym tygodniu, trzeba będzie zwolnić się z pracy. Ale to będzie zyskiem dla Was, bo lepiej, bo taniej Was policzy i tak dalej. Czyli taki tydzień. Troszeczkę możecie panikować, że sobie ze wszystkim nie dacie radę, ale dacie. Dacie sobie radę. Ważne, żeby nie uciekać, nie panikować, nie bać się, tylko odważnie stawić czoła tym, tym jakimś takim rzeczom, które Wam wyskoczą, a zadzieją się one na Waszą korzyść. Znaki przychylne i mniej przychylne dla Was w tym tygodniu. Znaki przychylne to drugie koziorożce, doskonale się zrozumiecie, a znaki mniej przychylne w tym tygodniu to bliźniaki. Z bliźniakami się nie dogadacie. Bliźniaki będą żyły w swoim świecie, a to jest bardzo daleki świat od materialistycznego koziorożca. To jest tyle, jeśli chodzi o znaki. Natomiast jeszcze przed Wami karty wyboru, czyli trzy wyboru, trzy runy na ten tydzień. To już sami wybieracie i macie do wyboru jeden, do wyboru dwa i do wyboru trzy. jeden, dwa, trzy. jeden. Laugus. I ta, Laugus to, je, to jest jezioro, moc ziół. I tutaj postaw troszeczkę na zioła, na uzdrawianie, na oczyszczanie wodą, na doładowywanie się energetyczne, pijcie jakieś napoje energetyczne, ale nie takie te chemiczne, tylko takie właśnie bomby witaminowe, to właśnie jakieś owoce, to generalnie zioła. Jeżeli kaszlacie, to woda z liściem laurowym i goździkami. To Wam pomoże, bo mamy teraz taki sezon chorobowy. Dwa. Dagaz. Przebudzenie, szczęście. I właśnie Wy dokonujecie teraz przebudzenia, już któryś znak to miał. Otwiera się przed Wami szczęście. Przebudzenie może być różne. Obudzicie się, bo wiecie, czego chcecie i ruszacie ku temu. Coś przed Wami się otworzy, nowa szansa, nowe propozycje, albo po prostu duchowe przebudzenie, tak? Otworzycie się na rozwój duchowy, zobaczycie coś, trzecie oko może się otworzy. Dla tych, co wybrali trzy, to Kenas, otwarcie pochodnia, czas otwarcia, czas szybkiego działania, Czas podejmowania ważnych decyzji. I to by było na tyle. Życzę Wam cudownego tygodnia i zapraszam na inne czytania. Będzie jeszcze roczny chiński, no i w środę mamy medytację, więc zapraszam na pierwszą medytację. Możecie się zapisywać u mnie w telefonie bądź w mailu, który się znajduje pod tym filmem. Życzę Wam wszystkiego dobrego.